Chwileczkę, tak, chwila. A znacie głos tego lektora z lat 70.? Tego, który nieważne co mówił, wszystko brzmiało jak sukces.
Tego ranka tysiące brytyjskich kobiet dzielnie porzuciło benefit i ochoczo ruszyło do nowo powstałych zakładów pracy. Budowa dobrobytu brytyjskiego przyświeca ich sercom i zagrzewa ich duszę.
Dobrze, dobrze, ale to Tomek, tak? Tomku, słuchaj, ale to nie jest śmieszne. Ty ciągniesz ten żart już któryś odcinek z rzędu. To wcale nie jest zabawne. Nawet trochę. Jeśli naprawdę próbujesz rozbawić widzów, to tutaj masz spis ostatnich 10 najlepszych żartów, które rozbawiły twoją publikę. Ale to jest pusta kartka. Dokładnie. Dzień dobry Państwu, jest piątek, godzina 8 rano. Zapraszam na najważniejszy skrót informacji z kraju, w którym jak na zachodnie standardy przystało, czasem na półkach sklepowych brakuje wody mineralnej, a ludzie masowo rzucają robotę i zamykają się na 10 dni w domu, bo telefon im tak kazał. Jeśli w tym miejscu spodziewali się Państwo programu rozrywkowego o nazwie Zmywak, to dyrektor programowy YouTube kazał to wyłączyć. Zaznaczył przy tym, że, cytując z pamięci, chłop się sprzedał i skończył. I niech sobie teraz reklamuje.
Ja może
Dodam, że nie tyle skończył, co, cytując najznamienitsze komentarze spod jego nic nie wnoszących filmów, odstawił taką biedę, że dzisiaj je chleb posmarowany nożem. Obserwując rozkwit gospodarczy po 21 lipca można śmiało mówić o brytyjskim sukcesie, aby pomóc upadającej po wirusie ekonomii oraz sprostać brakowi pracowników w najbardziej potrzebnych, czytaj w najtańszych zawodach. Do życia powołano telefoniczną aplikację, która nie lubi, kiedy nic się nie dzieje. I jak, Tomku, działa taka aplikacja? To bardzo proste i z przyjemnością wytłumaczę. Ponieważ aplikacja jest brytyjska, to przez większość czasu zachowuje się podobnie jak brytyjski obywatel. Nie robi nic. Jednak raz na jakiś czas wydaje z siebie pocieszne i to kompletnie zmienia sposób, w jaki zachowuje się stan. I to kompletnie zmienia sposób, w jaki działa brytyjskie społeczeństwo. Kiedy usłyszysz w swojej kieszeni ping, to zarówno ty, jak i cały twój zakład musicie niezwłocznie udać się do domu na 10-dniową kwarantannę. Znaczy, najlepiej iść do domu, jeśli ktoś ten dom jeszcze ma. Ja może dodam od siebie, że autorem aplikacji jest ogromna, stabilna, prężnie działająca na brytyjskim rynku firma, która każdemu Brytyjczykowi przywołuje na myśl wyłącznie pozytywne emocje. Firma, która rzadko zawodzi i słynie głównie z tego, że każdego funta, którego zarobi, obejrzy w ręku 5 razy, zanim ponownie go zainwestuje. Autorem aplikacji jest firma Służba Zdrowia, która na telefoniczną aplikację przeznaczyła wszystko. I poszło im to naprawdę nieźle, bo z aplikacji korzysta dokładnie tylu samo Brytyjczyków, ilu Bułgarów korzysta z należnego im prawa do ucieczki z własnego kraju. Każdy szanujący się Brytyjczyk zainstalował aplikację Służby Zdrowia. Głównie po to, aby, podobnie jak telewizja BBC, coś mówiło im, co mają robić. Aplikacja mówi: siedzisz w domu. Siedzisz w domu. Aplikacja mówi: przestań oddychać. Przestajesz oddychać. Aplikacja mówi: bum, umierasz.
Warto sprawdzić. Dzięki tej niezawodnej aplikacji 1/5 pracującego brytyjskiego społeczeństwa przesiedziała końcówkę lipca w domu. Jak ktoś miał jeszcze dom. Aplikacja okazała się do tego punktu skuteczna, że wyłączała gospodarkę szybciej niż robił to wirus. Jeśli Josh rozkładający mleko w dziale z lodówkami otrzymał ping, to na 10 dni zamykamy cały Iceland. Jeśli Peter wystawiający na półkach buty otrzymał ping, to na 10 dni zamykamy cały Sports Direct. Przy czym nie zadajemy pytań, nie robimy kurwy z logiki. Na pytanie, czy naprawdę musimy zamykać cały sklep, jeśli ponad połowa obsady została zaszczepiona, odpowiadamy.
Jeśli rząd mówi, że aplikacja działa, to znaczy, że działa. Jeśli telefon ci piknął, to nie kwestionujesz, dlaczego ci piknął. Zaszczepiony czy nie, nadal roznosisz chorobę. Nadal możesz się nią zarazić. Nadal możesz zarazić innych. Nadal możesz umrzeć. Czego nie rozumiesz?
Swoją drogą bardzo miło obserwuje się, jak aplikacja Track and Trace, namierz i śledź, tak dobrze działa na zdrowych i normalnych obywatelach. Kiedy lata temu proponowano, aby podobny system zastosować na pedofilach oraz osobach skazanych za ciężkie przestępstwa, które wyszły z więzienia, to taka akcja nie przeszła, ponieważ Track and Trace zbyt mocno ingeruje w prywatność i życie osobiste. No ale teraz to co innego, czego nie rozumiesz. Podoba mi się też ta bezgraniczna wiara w aplikację. Każdy ją ma, każdy jej słucha. Wyobraź sobie, że jakiś siedmiolatek, który całe życie gra w Minecrafta, nagle hakuje tę aplikację. Nagle brzęczy kieszeń każdego Brytyjczyka. Kraj wyłącza się na 10 dni, bo telefon wysłał SMS-a. Idiokracja. O, już nie dramatyzuj, koledzy z redakcji używają ping do nabicia dodatkowych 10 dni wolnych. A pod koniec lipca tego roku aplikacja stała się jeszcze lepsza, bo po ściągnięciu kilku dodatków przyjęła rolę paszportu covidowego. Więc jak się ukułeś, to tam się wszystko ładnie teraz zapisuje. Brytyjski rząd nie jest głupi. Teraz czekamy, kiedy aplikacja NHS dostępna będzie we wszystkich nowych telefonach. Swoją drogą dobry numer z tym pingiem. Najpierw z przejęciem śledzimy wielkie wydarzenie o nazwie Dzień Wolności. Wyjdźcie z domu, róbcie to, czego przez ostatnie 2 tygodnie nie mogliście robić. A dzień później 600 tysięcy osób z powrotem ląduje w domu, bo telefon im tak kazał. Nowa wolność, taka nie za totalitarna. Dzisiejszą wojnę nie wygrywa się amunicją. Wojnę wygrywasz SMS-em. Tomeczku, może zanim przejdziemy dalej, powiedz, kto jest sponsorem dzisiejszego odcinka. No śmiało, nie wstydź się, powiedz. No mów, mów. No nie ma. O, nie ma sponsora, jak to? Bo prawdziwy filmikarz YouTube'owy nie zarabia pieniędzy na filmikowaniu. Tak mi przykro. Ale przejdźmy do następnego tematu. Media grzmią, strzeżmy się złego Dawida. Nowe badania wykazały, że wszyscy ludzie, którzy go przeszli, mogą mieć znacząco gorsze wyniki testu na inteligencję. Na przełomie stycznia i grudnia 2020 przetestowano ponad 90 tysięcy osób. I niemal 13 tysięcy z nich jest, cytując najznamienitsze periodyki naukowe, no w chuj głupia. Patrząc na to, jak wszystkimi krajami rządzi się od marca 2020 roku, można śmiało założyć na bazie tej tezy, że każdy członek rządu na świecie miał już COVID. Z drugiej strony, widząc ludzi chodzących w maskach na świeżym powietrzu oraz ludzi siedzących w maskach w pustych samochodach, można śmiało powiedzieć, że to nie COVID odpowiada za spadek poziomu inteligencji. Ludzie to po prostu dzbany. Swoją drogą ta informacja o spadku inteligencji to świetne badanie. Już widzę tych wszystkich ludzi, którzy po przechorowaniu zarazka Pierwsze co zrobili, to pomaszerowali w stronę krajowego testu na inteligencję. Naturalnie były to osoby, które przed zachorowaniem również poddały się krajowemu testowi na inteligencję. No bo nie stwierdzisz spadku IQ, jeśli nie przebadasz kogoś przed chorobą i po chorobie. Ja na przykład przed moim Dawidem nie badałem sobie inteligencji. Przebadali ją za mnie widzowie. Ale faktycznie po przechorowaniu zarazka pierwsze, o czym pomyślałem, to taka ogromna potrzeba, by jak najszybciej udać się na krajowy test na inteligencję. Prawdziwym covidem, Tomku, dzisiaj jest już nie zarazek, a są nim ludzie piszący zdania podwójnie wykluczające się. W pierwszej części zdania czytamy: moje ciało, moja sprawa. Po przecinku czytamy, że wszyscy musimy nosić w sobie preparat. Moje ciało, moja sprawa. Ale jeśli każdy weźmie szprycę, to niezaszczepieni przestaną wreszcie zarażać zaszczepionych. Jestem w stanie uwierzyć w informację, że COVID wyłącza mózg. Covida z pewnością przeszła współautorka serialu Przyjaciele Marta Kauffman. Niedawno na fali popularnej choroby myśleniowej o nazwie Przepraszam świat za to, że jestem biały. Marta przeprosiła widzów kultowego serialu za praktycznie zerową różnorodność rasową na planie serialu. Wiele lat po zakończeniu emisji serialu Marta grymasi. Jaka to krótkowzroczna była, nie umieszczając pomiędzy kultową obsadę żadnego Azjaty, czarnoskórego, ani doktora Patela. Covidowa mgła działa. Pani nie pamięta już, że zanim zacznie kręcić się jakikolwiek serial, to odbywa się coś takiego jak... Tu mi koledzy z redakcji podpowiadają. Odbywa się coś takiego jak casting. I na ten casting może przyjść tak zwany... Tu mi znowu koledzy podpowiadają. Każdy. Nie wybieramy aktora na podstawie tego, że niesprawiedliwie byłoby go nie wybrać. Wydawało mi się, że do roli wybieramy aktora, który do niej zwyczajnie, tu mi koledzy podpowiadają, pasuje. No chyba że kręcimy Wiedźmina. Jak kręcimy Wiedźmina, to wtedy czary mary. Mi również udzieliła się choroba Marty. Osobiście przepraszałem moją piątkę dzieci, że nie ma wśród nich żadnego Shang-Chi ani Czarnej Pantery. Wyraźnie powiedziałem dzieciom przepraszam, ale z waszej obecnej matki niczego więcej już nie wycisnę. A kiedy sugerowałem waszej matce trochę większą różnorodność rasową, to powiedziała, że mi go utnie. Pozostając w temacie przepraszania za to, że 30 lat temu myślało się normalnie, obsada serialu Bill Cosby Show również ostatnio przepraszała, że na ich planie nie pojawił się nigdy żaden biały. Dobrze, dobrze, słoneczko, już stop, już nie wymyślaj. Rozejrzyj się trochę po lewoskrętnym świecie. Wydaje się, że to tylko biała flaga płacze, że nie rozlano po niej czekolady. Swoją drogą, czy widziałeś na ostatniej olimpiadzie kobietę na silniku faceta, któremu przegrało się w kategorii podnoszenie ciężarów? Wyobraź sobie, że grasz w jakąś gierkę na modach i mimo wszystko przegrywasz. No ale takie mamy czasy. Facet z przyciętym workiem przegrywa konkurencję podnoszenia ciężarów z innymi kobietami. Prasa nazywa to historycznym krokiem. Świat osiąga nowy poziom dna. Tomeczku, to może szybko. Podsumuj dzisiejszy świat w trzech zdaniach. Jestem dumny z bycia Azjatą, powiedział Azjata. Jestem dumny z bycia czarnoskórym, powiedział czarnoskóry. Jestem dumny z bycia białym, powiedział rasista. Z pozostałych wiadomości, brytyjskie źródła rządowe sugerowały ostatnio, spekulowały, że być może już całkiem niebawem tylko podwójnie szczepieni studenci będą mogli chodzić do budynków uczelni. Tylko podwójnie podziurawione jednostki będą mogły na żywo słuchać wykładów na auli. Prawdziwej auli. Natomiast na przerwach między zajęciami oni Ciężko to powiedzieć w 2021. Spróbuję, spróbuję. No więc podwójnie zaszczepieni studenci w przerwach między zajęciami, oni mogliby przebywać na korytarzach uczelni i rozmawiać z innymi. Kurwa, przepraszam za wyrażenie, no niesamowite. Decyzję jednak szybciutko spłukano w toalecie, co w sumie było do przewidzenia. Swoją drogą zastanawiało mnie, ile jeszcze w tym roku wytrzymają studenci. Najpierw zamienia im się rok akademicki, warty jakieś 15-18 tysięcy funtów, w oglądanie filmików na YouTubie oraz przeglądanie jakichś gównowartych wykresów w PowerPoincie. Potem likwiduje im się egzaminy i wprowadza system oceniania studentów na gębę, co w Wielkiej Brytanii praktycznie uwala każdego. Teraz dodatkowo siłą chciano pchać studenciaków na dobrowolne szczepienia. Dobrowolne, a więc nieobowiązkowe. Konieczne do dalszej konwencjonalnej nauki, ale nieobowiązkowe. Czego nie rozumiesz? Swoją drogą wykładowców największych uczelni Wielkiej Brytanii naprawdę czekały złote czasy. Zarabiasz 60 tysięcy funtów rocznie, a wszystko co robisz, to rozsyłasz ludziom linki do filmików na YouTubie oraz jakieś głupie obrazki na PDF-ie. Zajęcie podobne do tego, czym na tym kanale wcześniej zajmował się Zmywak, zanim się nie sprzedał. Aby jeszcze bardziej zachęcić studenciaków do wystawienia ramienia do pielęgniarki, studenciakom zaproponowano całą serię zniżek. Jeśli jako student dasz się poczęstować narzędziem ostrym, to dostaniesz zniżkę na taksi, zniżkę na dowóz żarcia do domu. Żyć nie umierać po takiej szczepionce. Na akcję z dofinansowywaniem angielskich studentów nie wpadłby nawet sam polski Wateusz. Dofinansowanie do taksówek i do obiadów idzie z naszych kieszeni. Podatek od bycia niezaszczepionym. Wygląda tak, jakby rząd był lekko zdesperowany. Zachowuje się nawet jak taka ex, która próbuje za mocno. Pod koniec lipca we wschodniej Anglii odbył się prawdziwy, powtarzam, prawdziwy koncert na świeżym powietrzu, na który przyjechało ponad 40 tysięcy osób. Prawdziwy koncert, a nie jakieś tam zoomy czy inne zostań w domu. Nie było masek, nie było obowiązku trzymania dystansu, nie było limitu osób, można się było przytulać. Był tylko ten, obowiązek udowodnienia, że było się dwukrotnie zaszczepionym. Widziałem ten festiwal i ocenię go może dosyć szybko. Jeśli to jest muzyka, za którą tęskniły miliony, jeśli to jest ten legendarny taniec, którego wszystkim brakowało, jeśli to jest ta upragniona więź, za którą wszyscy tęsknili, jeśli to jest ten utracony świat, to możecie mnie z powrotem zamknąć w domu. Ale doskonale rozumiem przesłanie takich spędów. Przyjdzie sezon grypowy, ludziom powie się, że to COVID, odpali się kolejny lockdown, a za całą sytuację obwini niezaszczepionych. Wymień wirus dróg oddechowych wyeliminowany z populacji dzięki szczepionkom. Brak, brak. A pozostając w temacie, słyszałeś? Kilka tygodni temu Wielka Brytania otworzyła się już na cały zaszczepiony świat. To oznacza, że jeśli jesteś mieszkańcem Stanów Zjednoczonych albo Niemiec i nagle poczułeś tą wielką, palącą potrzebę odwiedzenia wysp, no to jeśli tylko podziurawiono cię dwukrotnie, to nie obowiązuje cię cała ta kwarantanna po przyjechaniu do Wielkiej Brytanii. Co też doskonale pokazuje, że komuś na wyspie zaczyna palić się siedzenie. Na początku restrykcja była taka, że kwarantannie nie podlegają wyłącznie brytyjscy rezydenci, zaszczepieni wyłącznie brytyjskim preparatem. I jestem pod ogromnym wrażeniem, jak z biegiem czasu brytyjscy politycy uczą się, jak rozmawiać z COVID-em i umieją dogadać z nim sprawy Turystyczno-finansowe. Z coraz większym zainteresowaniem obserwuję, jak brytyjskie fantazje o niezależnej wyspie oraz twarda rzeczywistość to dwa różne wszechświaty. Nadal jedyną sprawdzoną od 2022 roku metodą na przerwanie łańcucha zakażeń pozostaje zatrudnienie się w produkcji jako klucz pracownik. Pan premier, do którego cała nasza redakcja czuje ogromny respekt, zapowiedział, że osoba, która produkuje jedzenie, sprzedaje leki, przeprowadza babcię za rękę przez ulicę, nie będzie już musiała reagować, ilekroć zabrzęczy jej aplikacja Ping. Wracając do wydarzeń ze świata, ogromnym sukcesem okazała się wspomniana już przez ciebie olimpiada w Tokio. Dobra, dobra, tam chuja obchodzi mnie zamknięta impreza z pustymi stadionami.
Tokio.
Co swoją drogą przypomina mi, jak bardzo podoba mi się brytyjska narracja od 2020 roku. Taka niezmienna. Grudzień 2020 roku. Rząd Wielkiej Brytanii mówi, co już samo w sobie jest niezłym dowcipem, nie będzie w populacji czegoś takiego jak paszporty covidowe. To za bardzo podzieli ludzi. Lipiec 2021. Brytyjski polityk Michael Gove spekuluje, że przed wejściem na stadion będzie się takiego paszportu niebawem wymagało. Oczywiście nigdy nie doczekamy się dnia, w którym wejście do parlamentu będzie wymagało od polityków podobnego paszportu. A słyszałeś może, Tomku, co dzieje się teraz w Polsce? Telewizja TVN alarmuje, że Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji być może nie przedłuży im koncesji na nadawanie. Już we wrześniu tego roku miałaby zacząć powoli znikać telewizja, która zawsze mówi nie, podczas gdy ludowa stacja nagraniowa mówi tak. Od kilku tygodni jest o tym głośno, nawet nie tylko w telewizji, ale również w internecie i na mediach społecznościowych. Niektórzy ustawiają sobie nawet taką śmieszną ramkę na Facebooku. Oglądam TVN. To dobry pomysł, aby odebrać koncesję na nadawanie telewizji, która należy do amerykańskiego koncernu, ale używa polskich częstotliwości do nadawania sygnału.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Jeśli to ta sama stacja telewizyjna, która góralskie weto zamienia w zlot czarownic, a z przywódcy tej akcji robi gościa o mózgu coacha sukcesu, no to powiem krótko. Telewizja traci koncesję na nadawanie? O tu! Łezka mi pociekła. Czyli? No co czyli? Ja nie mam problemu z ludźmi, którzy się zaszczepili. Dlaczego mam płakać nad losami stacji, która ma problem z ludźmi, którzy tego nie zrobili? Czyli wybieram wolność w niebezpiecznych czasach niż bezpieczne życie w tyranii. Koncesja się kończy? To zdych!